W Biczu i w Bingo niepotrzebnie chowasz tyle jednostek.
No dobrze, zaraz, kurde.
No bo ty ich tam zostawiasz, kurwa, wiesz, jak nie masz jeszcze...
No dobra.
Jak są jeszcze zbuntowani, a potem ich, kurwa, niepotrzebnie tam trzymasz. Musisz to kontrolować.
Czekaj, tu muszę wyciągnąć tą moją kurwa zjebaną armię. W liczbie dwóch jednostek, bo tu się już gubię pomału. Panie Daimyo, do środka. Ty idź sobie do Aki.
Jesteś pewien?
No a co zrobię?
No nic, no musisz ich trzymać po prostu w jednym miejscu. W kupie, siła, że tak powiem.
Mówisz?
No.
No dobra, ale oni mają bata, żeby do mnie tak blisko podeszli, nie?
Tych od razu tam... Tych Zaki też zabierz stąd.
Wszystkich?
No. No kurwa, no w tej chwili musisz ich koncentrować jak najszybciej, żeby ich powstrzymać, więc no skoncentruj wszystkie siły najlepiej Wiwami w tej chwili. Z Izumo też prześlij tam, jeśli coś masz. No, dwa oddziały na chuj. Z Hoki też niech ciągną, ze wszystkich, kurwa, zewsząd.
Dobra, jak tak mówisz.
No niestety to nie jest, wiesz, mój kaprys, tylko konieczność.
No nie wiem, nie będę się z tobą lupkurc kłócić, nie? Ty dłużej grasz w Shoguna.
<laughs> Who's the pro?
Ta.
No i pięknie, już masz, kurwa, mnóstwo oddziałów. Tym bardziej, że one tam niepotrzebnie siedziały.
Aha.
Beach, no i pięknie.
Dobra. Niech Pains przejmie się, kurwa, swoją porażką. Szybką.
<laughs> Ale to naprawianie możesz przerwać, bo to trochę przynajmniej parę groszy ci będziesz miał na plusie.
A ja zrobiłem na naprawienie?
Mhm, zrobiłeś naprawę. No. <clears throat> Niech se sami, kurwa, naprawiają.
Dobra, co tu jeszcze mam do ściągnięcia? Dobra. Z Izumo one będą zaraz nadciągać, spotkają się w Wyjmawi, Zaki ściągnę armię, całą resztę. Dobra, tu jest już trochę ok.
Mhm.
Werbunek.
Waki też zrób werbunek, jeśli jak możesz.
No nie mogę, bo nie ma hajsu. Masz coś hajsu?
No, mam.
No to opcji trochę.
No nie wiem, ile chcesz.
Ile możesz dać?
Musisz... No mam 3,5 tysiąca, z czego ty chciałeś, żebym ich tam potem spróbował przekupić, więc 6600 potrzebuję jeszcze. Więc ile?
Dobra, no, nie wiem, daj mi 1000, chociaż są dwa oddziały sobie zwerbuję na chwilę obecną.
1000, no.
Dobra, thank you. I teraz tak, czy te twoje oddziały mi się kurwa naprawiły?
Ta flota?
Mhm.
Nie, jeszcze nie.
O, faktycznie. Kurwa, w Harimie bym musiał naprawić pola tarasowe, bo mi się tu wiara będzie burzyła.
Mhm. No, te sabotaże niecnych agentów.
A, dobra, ślicznie. To sobie wezmę dwa oddziały jeszcze tutaj przetransportuję.
Mhm.
No, tu masz pięknie.
Dobra, kolejna praktycznie cała piękna armia, nie?
Mhm. Jak się połączą z tymi z bingo teraz to są, no to kurwa już masz pełną armię, nie?
Awesome.
Nawet ponad.
Dobra. Ja oddawać turę.
Tutaj ci... <laughs>
A ci pukają do drzwi. I będą pewno... Nie, szturmują. Szkoda, że nie mogli kurwa okupować.
Kurwa, nie chcą ryzykować.
Automat.
Dobra, i tam w sumie został im jeden generał, więc ja go, mam nadzieję, sprzątnę w następnej turze. Mam z 49% szans na to, więc kurwa rzut monetą. Chyba że wolisz, żebym spróbował ich sabotować. Wtedy oni na jedną turę, wiesz, ich uziemia.
O, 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 o!
Ja!
Yeah, bitches! Kurwa, o to chodziło!
Co za debil, <laughs> nie? To jest sztuczna inteligencja tutaj po prostu czasami...
Tylko że jedni poszli koło Aki, nie? I to mnie boli, bo ja tam teraz chciałbym mieć dwie armie koło siebie, nie? Chociaż z drugiej strony, dobra, pierdolić. Na tych wygonię generała. A pójdę sobie dookoła chyba. Co mówisz, Lupkurc?
Czekaj, za chwilę tutaj będziemy obgadywać, tylko przeklikam te rosnące niepokoje. Co tak?
Zmień zaraz finanse.
O, dobry pomysł. Good for me. Okej, więc tak. Tutaj możesz... No tą jedną armię koło ciebie no musisz zniszczyć, bo to jest szkoda i by ich było tego nie robić. No ale potem nie będziesz miał okazji się wycofać. Więc ja proponuję, żebym moim ninjom sabotował tą większą armię z tych dwóch.
Aha, a nie, chodzi ci, aha, to ty jesteś koło Nagato teraz myślisz, tak?
Tak, tak, tak. I
Nie, ja powiem tak, ja tu chcę zrobić taki knyw. Wyjdę z Aki, polecę na tą armię generała.
no. No.
Tego od Shimazu. Spróbuję ich kurwa zrejpić totalnie. Potem zrobić kurwa kontratak na tę armię kurwa... No mów szybko.
No na te dwie pozostałe.
No.
Nie, no to
Daj mi ją, bo myślę, że dajmy dla sobie radę z tymi dwoma oddziałami. Znaczy z tymi dwoma armiami.
no ja bym zrobił tak, że po prostu zrobić tak jak mówiłeś, czyli z Aki wyjść i zakleszczyć tą jedną armię, tutaj, co jest koło Iwami, a tą drugą armię na razie zostawić i zjebać tą jedną armię i zostać przy Iwami.
No tylko ja będę musiał się wycofać potem szybko do Aki z powrotem, nie?
Na razie. Nie, nie, zostań przy Aki.
Weź tego swojego Metsukę i cofnij go do Suno. Bo no Suo, bo tam widziałem, że jakaś armia spierdalała, jakiś wiesz, może oddział, no nie wiem co tam było, no mówiłem.
A do Suło? Mam parę.
Ile tam przekupstwo będzie kosztowało?
4,5.
Ile masz?
79. No dobra, mogę ich przekupić. Ale nie wiem, no ja bym kurwa tą jedną armię im sabotował. To jest według mnie chyba najlepsze, co mogę teraz.
Na razie weź przekup tych, jak tych przekupisz, to ja będę w domu. Bo możesz do nich wyjść i ich kurwa powitać z otwartymi ramionami.
No dobra, jedziemy.
Bracia, kozacy, kurwa.
<laughs> Jak tam skomplikowana operacja?
A, pójdzie, pójdzie, pójdzie.
<laughs> Udane przekupstwo.
Łyknęli, kurde.
Ale nie wszyscy.
Dobra, były jakieś kurwa tam odsetki.
Nie, no jest kurwa 100 samurajów z Yari w lojalnych, kurwa. Okej, no czyli pięknie. O, Metsuke mi awansował, już jest w białym wdzianku.
No pięknie, jest półbogiem.
Aresztowania. <laughs> Aresztowanie. Nieudana akcja. Czas przekupstwa. Może dam mu do przekupstwa, taki typowy będzie. Dobra.
Po czym poznać kurwa łapówkarza? Po białym wdzianku z opaską na głowie. I wypisane kamikadze.
<laughs> Kurwa, wygląda na takiego porządnego gościa, nie?
Ma biały garnitur.
To co? Spróbować ich sabotować?
Jak możesz.
No. Dobra, 50 na 50.
50-50.
Jeśli się uda, no to kurwa sobie spokojnie. O, świetnie. To ta większa, z tych dwóch armii, ta większa już się nie ruszy w następnej turze. To spokojnie bierz wszystkich Zaki i koncentruj ich wiwami.
Mhm. A ty co tam działasz na tym sepce?
Aha, no tak, bo to jest twoja tura. <laughs> Spoko.
Twoja tura.
No moja, moja. Już kurwa teraz mi się wydawało. Dobra, statki się naprawiły, więc
Zaraz ci je oddam na sobie turze, tak?
spoko. Nie, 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 żebym cię poganiał czy coś, nie? Dobra, więc możemy kontynuować Blitzkrieg. Tutaj sobie zwerbujemy.
O, mam pomysł, zróbmy tak. Ty dasz mi tą armię, co jest na tym półwyspie, a ja oddam ci statki za free.
Jakim półwysp? Aha, to! A po co?
No. O ty.
No dobra. Proszę bardzo. A jak ci tak zależy na tej prowincji? Dobra, jak tam?
Tak, bo ja sobie tutaj, co, będziemy mieć takie rozstrzelane te prowincje, nie?
No, też prawda, też prawda.
Już potem do ogarniania jest chujowo, nie? Bo ci wyląduje Czesokaba na twojej prowincji, gdzie jest w chuj oddalona od reszty, nie? A potem będę się martwił, jak to kurwa wszystko połączyć do kupy.
No. Dobra, nie, nie, masz rację. Tak będzie lepiej. Okej, co oni tu mają? No, w zasadzie ich cała większość sił obronnych była już w tamtym miejscu, w tamtej małej wysepce.
Idziesz na stolicę? Na Awę?
Ta, oczywiście.
Ej, tylko tam ci się kurwa buntują.
Nie, to spoko. Jedną turę przetrzymają.
No to luz.
Mają duże podatki? Nie. Czy ja zwiększałem? A, zmniejszałem w tej turze. Czyli powinni jeszcze wytrzymać. No, dobra.
Oj, czasem chyba będzie miało niezłe jaja.
<laughs> No i praktycznie to już jest początek końca, bo ta inwazja była no, najbardziej ryzykowną akcją, jaką planowaliśmy.
Mhm.
Albo zwolnię z podatku na jedną turę, kurwa. Te 300 przeboleję jakoś. A gdzieś tu szedł mój ten, o, Mitsukę. Tej non stop mi sabotuje coś, kurwa, jakiś ninja. Statki się robią, wszystko się robi. Dobra. Kasa jest. Wszystko się zgadza. Nieuniknione bankructwo, o kurwa. <laughs>
No, to ostro, kurwa, twoja gospodarka działa, widzę.
No Houston, kurwa, 2,5 tysiąca, nie mam na minusie, a mam 900.
Mam półtora. Mam, znaczy niecałe półtora, mam 1440.
Półtora. No właśnie to niecałe tutaj jest kluczowe. Czekaj, ja tu miałem jakiś werbunek chyba. Dobra, to tak.
Ja ci powiem lepszy numer. Daj mi swoją flotę, ja twoją flotę jeszcze udźwignę jakoś.
Dobra. Tylko, no zaraz. Tak? To... <clears throat> Nie, czekaj, muszę...
Bo ja mam 450 na plusie, także możesz mi jedną flotę oddać jakby co.
Dobra, ale i tak musisz mi przelać wszystko.
No dobra, dawaj.
No, więc ile masz dokładnie, co do grosza?
1446.
1446.
Dobra.
Wiesz, no kurwa to przekupstwo, nie? Mi zżarło wszystko praktycznie. I muszę jeszcze stówkę skądś skombinować, więc oddam ci dosłownie kilka statków na tą jedną turę.
Tej, byłem nad tym morzem i mówiłem, tam słyszałeś na live'ie, żeby te zajebiste kubki, nie?
No. Tak, tak.
Tak, i teraz mi się przypomniał, tam był ten pedobir.
<laughs>
Nie kupiłbym ci wysłał w paczuszce. <laughs>
O, dziękuję. Ej, kurwa, oddałem ci statki, ale kurwa nic mi z dochodu nie zeszło.
O.
Czekaj, muszę jednak ten werbunek tych statków tutaj ukrócić. O, jeden stateczek wystarczy. No dobra, już jestem. Moja sytuacja została zażegnana.
Dobra, dawaj, turę.
Już wiem, jak się niepokoisz przed tą jakże ważną operacją. Nazwijmy ją Holokaust Wiwami.
Jak?
Holokaust Wiwami. Ech.
O, nie mogę atakować tą twoją armią, co mi oddałeś. Ale dobra.
No bo oni jeszcze nie mają punktów ruchu, dopiero w następnym tym. I czemu nie zabrałeś wszystkich Zaki? Zjebałeś.
Ale tak, jestem na wygranej pozycji.
No jesteś, ale zaraz kurwa przyjdą tamci.
No mogą, dobra, zjebałem.
Mhm.
Przyznam się otwarcie, nie chciałem tego zjebać, ale dobra, oni się tam ci jedni ruszą.
Okej, ale ci chyba przeżyją jeszcze. Mhm. Dobra.
Ej, ja mam pomysł. Panowie Zaki. Kogo to oni tam mają? Generałów i takich kurwa niedobitków.
No nie wiem, chyba nie mają szans ci Zaki, ale weź sobie z Iwami wszystkich. Możesz ich tutaj na tym takim rozstaju dróg, że tak powiem, możesz ich tutaj skompletować.
Chodźcie dziwki.
Dobrze, idziemy. Dobra. I tam ściągałeś posiłki jeszcze z tego wschodu, o tym nie zapominaj. Wszyscy na front. <laughs>
Padać kurwa! Przed panem.
<laughs> Kurwa, jaka satysfakcja, nie, w tym głosie.
Dobra, teraz taki motyw Akka. Jakie mam tutaj 4 oddziały mogę wyciągnąć z Akki. Na spokojnie.
Mhm. No, pięknie.
Okej, dobra. Wy pójdziecie sobie do tego generała. I teraz tak, co tu wygląda sytuacja? -1 koleś.
No, wiwami zostaw ten jeden oddział lekkiej kawalerii.
Houston, mamy problem. Mam minus 99 na dochodzie.
A ile masz kasy?
Ale czekaj, czekaj, czekaj. Już tu moją piękną armią idę na Bizen.
Mhm. O, oj, takie szanse. No, wygrasz, ale...
Ale wygram. Najwyżej kilka oddziałów mi pójdzie, to będę miał trochę, wiesz, większy dochód.
<laughs> Nie wiem, czemu takie słabe szanse ci obliczyło. Miałeś dwukrotną przewagę.
Pokojowa okupacja. Jest dupsko, bo mi się to nie podoba teraz. Musiał kilka oddziałów rozwiązać takich, kurwa, wiesz.
Mogłeś... <clears throat>
Gdzie ja mogę podpatrzeć, ile kosztuje koszt utrzymania jednostki?
Klikasz na ten obrazeczek prawy. Jak masz armię.
No i mi wyświetla encyklopedia Total War. Bitches. Dobra, witamy z powrotem.
Witamy, witamy.
Słuchajcie, była taka sprawa... O, zaj, jak to się kurwa pokazał.
To są ci, kurwa, co tam siedzieli. 500 lat.
500 lat.
<laughs> Ja pierdolę, ale wyczekali cię, nie?
Dobra.
Chuj, może wygrasz. <laughs> Minimalna porażka.
Tak, chciałbym. Co, bokiem? Bokiem skurwysyny? Ni chuja, nie ma w dupę.
Dobra.
A, miałeś mi te statki oddać.
A, zapomniałem, dobra. Piraci Wako, okej, dobra. Teraz z tym hajsem to dobra w następnej turze.
Wezwanie pod broń. O, niestety.
Nie, no ja to chyba wycofam tą cały mój oddział tych Ashigaru i tej całej reszty.
Dlaczego?
No bo ja chcę tu Uzumo władować.
Gdzie to jest? O, nie wiem, gdzie ty patrzysz w tej chwili.
No ja się patrzę koło Iwami, na prawo. I teraz nie wiem, czy z Bizen zabierać tam całą moją armię i ruszać na Izumo ich kurwa zrejpić tam.
Mhm. No tych co...
A koło co są koło Awaki cisnąć dalej na tych, na Shimazu tam dalej, wiesz, tam kurwa ogień z dupy, nie? Wersja 2.0.
No nie wiem, nie wiem, musisz się nad tym zastanowić.
Będzie kurwa bolało.
Dobra, no ja tu w każdym razie sobie kontynuuję Blitzkrieg.
Mhm. Pokaż, co ty tam tworzysz.
Oj, tworzę, tworzę. Tworzę piękno. No, piękno jest ulotne.
Dobra.
Dobra, ty spierdalaj. A i tak zaraz znikną, więc nie mam ich w dupie.
A z tą armią co jej się stanie?
No znikną.
Mhm. Dobra, nice.
No, może przez pierwszą turę nie znikną, ale w każdym razie tutaj miasto jest priorytetem, więc wow. I tak kurwa kończy ten pierdolony klan, który nigdy z nic specjalnego nie ugrał szczególnie.
Ta. Ale psuł!
Oni się nigdy z tej wyspy nie ruszyli, nie?
Ale psuł ci krew, tak?
No. Zwłaszcza flotą tam kurwa blokował mi te porty. 20 tysięcy za plądrowanie.
Bierz to!
No powiem ci, że kurwa się skuszę.
<laughs>
<laughs> Dobra. Pięknie, tylko no.
Okej, ten klan Sanuki, to jakbyś to musiał wezwać chyba prawdopodobnie dwie armie.
Na żywo. Wiesz co, ja prawdopodobnie będę musiał... Mhm. Ja prawdopodobnie będę musiał kurwa z dwie farmy wybudować. Muszę patrzeć, gdzie jeszcze nie mam wybudowanych. Tutaj są... Dobra, wszędzie mam te już lepsze. Ja pierdolę. Ale jestem dobrze wyposażony w farmy,
<laughs>
że tak sobie nawlewam.
A teraz co im to zostało? Dwie prowincje, nie? To znaczy trzy na tej wyspie.
Mhm.
Tosa, Iyo i Sanuki.
To będzie piękny blitzkrieg, milordzie.
Zaiste. Wać panie.
Tak, ja nie.
Ej, no kurwa, wszędzie już mam te większe farmy. Pierdolę, co w stolicy.
Ale nie masz na pewno w tej Awarii, na tej wysepce.
No a faktycznie. Tutaj nawet nie patrzyłem jeszcze. No nie, tutaj też mam, no ale to są te same, nie? Ja tutaj mówię właśnie o tym poziomie farm. Więc sobie w stolicy elegancko wybudujemy tutaj jedne. Kurwa, co takie mało dochodowe te miasta nagle się zrobiły? Nie podoba mi się to. Może tutaj drugie. O, 2700 to jest tańsze. Okej, i zaraz też powinien mi dochód skoczyć, bo sobie przejmę te handlowe główinka.
Co jest ciekawe, jeśli przejmiesz wyspę, to ja chyba dostanę od ciebie achievementa.
O, zaraz, to jest puste. O, super.
Gdzie jest pusto?
No tu na północ.
A, tutaj.
Okej.
Już chcesz uderzyć na handel.
No, faktory handlowe. No, kurwa, szkoda, żeby się marnowały, nie?
A te koło mnie?
Co te koło mnie?
No, czy te koło, gdzie jest klan Date zazwyczaj gra, tam jest też...
No tak, już tam płynę.
Aha, dobra.
Właśnie przez ostatnie 3 tury robiłem flotę pod tym kątem. Bo się nie chwaliłem.
O ty kurwa, dziadzie jeden.
Nie? Ale dobra, czy to już jest ten cały klan? Ten Mija coś tam? Tak, oni już nie istnieją. Zostało tylko Chosokabe i ten ich przydupa z Sogo. <laughs> Kurwa, poszło szybciej niż się spodziewałem.
<laughs> To się ciesz.
No się cieszę, bo... Dobra, tych już nie musimy zwalniać z podatku. Pięknie. Czy ja muszę wskoczyć na wysokie podatki? Czy ja mogę, znaczy się? Kurde. No nic, zapiszę sobie.
Od 15 minut staram się zapalić papierosa zapalniczką, kurwa, która raz działa, raz nie działa.
No kurwa, 15 minut. Jakoś, jak ty jeszcze wytrzymujesz? Nie dostać drgawek anafilaktycznych jakichś tam.
Tak, tak, tak. Dobra.
Wstrząsów znaczy się. Dobra. Jeszcze 8000. Co ja mam zrobić z tą kasą? Kurde.
Dawaj mi!
<laughs> Już, już. A, spokojnie, wesprę cię jak tylko będę mógł. Znaczy jak będzie twoja tura.
Dobra, aha, statki ci dam.
Mhm.
To jedne i teraz zaraz te drugie, co będą u mnie w porcie.
No właśnie. Możesz to zrobić teraz?
Za chwilę, dobra.
A, bo są w porcie, dobra. Nie wiem, gdzie teraz iść tą. Ale czy
Jakbyś mi dał 2000, bym ci był bardzo wdzięczny.
No spoko.
Ej, z Sogo mogę handlować. Ale ja nie mam z nimi wojny.
Z kim?
Z Sogo.
Sogo.
Ty też pewnie nie masz.
Gdzie to jest ten klan? To jest ten przydupas, co jest?
No ten przydupas. No, no. Kurde. Bo ja jestem szogunem, więc teoretycznie nie mają po co mieć ze mną wojny.
Pytaj się ich, kurwa.
Dobra, was sobie tutaj dobijemy elegancko. Żebyście mi się tu nie pamiętali.
Trzech się potknęło, o pięciu. O dobra, jeb.
I lud przestał istnieć.
Dostali smyczkiem po piździawce.
<laughs> Ej, powiedz mi, kurwa, co ty byś teraz zrobił? Rozdzielił ich, te moje trzy armie na jakieś tam dwie części i
Ja powiem tak, ja bym poleciał na razie na Czosokb i im kurwa serdecznie podziękował, nie?
za współpracę.
Tak, a dopiero potem bym kombinował sobie z tym Sanuki, nie? Z tym Sogo.
No dobra, tak też zrobię. Bo oni w sumie no, w tej chwili ani mi nie zagrażają, ani specjalnie nic. Więc no spoko.
Oni chyba grają pasywnie. Tej, grałem w Medievala, widziałeś ten live ostatnio, czy nie?
Chyba nie.
Tak mnie papież irytuje, nie? Że co chwilę albo jest gdzieś, kurde, po drodze do Jerozolimy, albo w samej Jerozolimy tego.
No.
Albo, wiesz, ja nie rozumiem, jak państwo papieskie przejęło całego buta, nie? Wiesz, o co chodzi, te całe Włochy i wypierdoliło tam, gdzie jest tego, Kreta i Kartagina.
No, no. O.
Znaczy Kartagina to jest tego.
No wiem, no.
Z Roma, nie?
Jak? No. A nie mówisz, że o Sycylii czasem?
No Sycylia to tam jeszcze jest tego, nie? Jeszcze tam jakoś tam istnieje, nie?
No.
Funkcjonuje.
No dobra, są.
Uuu, normalny poziom podatków.
Tych zboczeńców, że tak powiem, możesz dobić. A zboczeńców, ale gra słów. Jaki jestem zabawny. <clears throat> Dobra.
O, teraz mam telefon, zajebiście.
<laughs>
Poczekaj, Lupkurc, dobra?
Dobrze. Domyślam się, że to jakiś...
Wyłączę na chwilę nagrywanie.
No, witamy.
No, standardowo.
Tym razem ja cię wyprzedziłem tym razem.
Mhm.
No dobra. No to... Nie kończ tury bynajmniej.
Tak, nie kończę, jeszcze tutaj ogarniam temat. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, panowie, wyciągamy was. I tu zapraszamy na kraniec.
<laughs>
A generał awansował, zapomniałem. Tej! Zobacz skubańców!
Jakie cwaniaczki. Jak oni tam przeszli. No, a teraz już nie spierdolą. Bynajmniej. No i pięknie. Oj, sorry.
Dobra, ty też widzę, że jesteś atakowany. Znaczy słyszę.
<laughs> Ze wszystkich stron.
Jeb, kurwa, w mordę.
Dobra. A ten, fajne jest to, że jak jest twój daimyo to prowadzi, to wiesz, ta armia inaczej wygląda, nie? Jak faktycznie jego podobizna, nie?
Mhm.
O, Nagato widzę już sra po gaciach. To co, zostawiasz sobie te półtora armii, a tą myślę, że się cofasz tam.
Gdzie tam ja też będę sobie kurwa okopować ich.
Mhm. A co z tym Izumo?
Z kim?
<laughs> Izumo.
Zaraz zobaczę.
No wiesz, ci leśne dziady ci znaleźli.
No, wiem.
Myślałem, że oni już tam dawno kurwa zdechli z głodu przez te przezimowania.
No kiedy my ostatnio graliśmy?
No. No nie no, mieliśmy prawo o nich nie pamiętać, no to kurwa. To jest zrozumiałe. Tylko kurwa ty tutaj wiesz, nie masz za bardzo biczu. Czekaj, gdzieś ty miałeś... Aki? Nie. Się z biczu cofnąłeś?
No właśnie się Bizen cofam, nie?
A, Bizen, no właśnie. Okej, Bizen są zadowoleni. Pan i władca wrócił.
Słuchaj, kogoś mogę werbować, jakąś ciekawą jednostkę.
Mhm.
Ninja Kisko.
O, są ci.
No wiem, taki oddział w grupce, co tam zawsze gdzieś jest na polu walki, nie?
No, może się wszędzie można go rozstawiać, nie?
Mhm, to jest fajne.
Z jednej strony fajny, ale z drugiej jest no mało liczny i tak.
Czy możesz ich posabotować, tych durni?
Mogę, ale w swojej turze.
Aha, zapomniałem.
No nie, zapomniałem o tym ninja, sorry.
Dobra, luz, luz, luz. Nie będę płakać.
<laughs> Ja myślę.
Dobra, a teraz co tu kombinujesz?
Jak chcesz kasę, to wal, nie? A, i te statki mi dwa oddaj. Te ostatnie w porcie.
Czekaj, bo waki mi się widzę, że mi się buntują. Dupa. Dobra, okej, nie mam za bardzo... Czekaj, poproszę cię o tylko 300.
Nie no, weź tam śmiało, ja mam 8000 w tej chwili, z którymi nie mam co zrobić.
Dobra, zróbmy tak.
No, nie będziemy się rozdrabniać.
Ale z początku pamiętam, jak zaczęliśmy nagrywać serię, jak cię doiłem, kurwa, na kasę. O, fucking shit.
No, też to pamiętam.
Dobra, ci niech się werbują. Te dwa, ta flota, tak?
No, no.
Panowie, wypływajcie i proszę, prezencik.
Och, dziękuję. No i pięknie.
Coś tu jeszcze mogę zdziałać? Nie. Teraz chciałbym zobaczyć, jak wygląda to w dyplomacji pan Shogunat. Straszliwy potęga.
Uuu.
I mają dobrobyt jeszcze, a pan Lupkurc 27 prowincji.
<laughs>
Oni mają tylko z tego 10. Dobra. Powiedz mi w następnej turze, ile ja mam prowincji, tak z ciekawości.
No spoko, spoko. Ja mam 27, tak?
Mhm.
To będę miał tak 28, 29, 30, 31.
O, Metsuke cię atakuje od Shimazu.
Bitch, please. O!
Yeah! Fucking bitch!
<laughs> Ostatni zryw Shimazu można nazwać. Nie, kurwa, w ostatnim samuraju, kurwa. <laughs> Napierdalają, kurwa, konikami na, kurwa, grat.
Oni nie wiedzą, na co się piszą.
Przecież, kurwa, ty miałeś jaką? Trzykrotną przewagę liczebną.
No. <laughs> Haha, i padnęli wszyscy.
Co do sztuki, kurwa. A, Shimazu jeszcze mają flotę, w sumie zapomniałem.
No okej. No chyba nic tam nie transportują, nie?
No muszę to obczaić, bo tutaj... Ja w tej chwili na morzu nie czuję respektu przed nikim.
No ja... O, Czosakabe się wycofuje.
No, żeby mi tam... Oj, Czosakabe kogoś zabrało, widziałeś?
Tej! No, Sogo.
A, długo się nie pocieszyłem z handlu z nimi.
<laughs> O, fucking bitch.
No to nie jest chyba ich próba aresztowania. Próba.
Jakbyś mógł, to rozpierdol od razu to z Sanuki. Jak już tam ciśniesz, to kurwa idź na nich od razu.
Mhm.
Z grubej rury, bo masz kurwa gwiazdkę tam.
Odmów handlu, no proszę cię. Dobra, najpierw zajmijmy się agentami. Aresztuj. Z czym do ludzi? Nieudane.
Masz jeszcze ninja koło mnie.
No, racja.
Koło Nagato. Nie wiem, czy on dojdzie? Dojdzie.
Dojdzie, spoko.
Jest kurwa...
No zawsze dochodzi.
Tsunade transwestyta.
<laughs>
O, bitches, please. Będą mnie kurwa najeżdżać dziwki, nie?
No spamują, kurwa. Wróg zraniony, pięknie.
No dobra, na kolana i do rana.
Tymczasowo mamy z nim spokój.
Co chciałem mówić? Zobacz, ile mam tych prowincji, tak z czystej ciekawości.
Maras ma prowincji 25.
On trochę mniej od ciebie, ale teraz będę miał 26.